Cześć, to ja, Marcin Biały, wojownik. Dzięki Wam byłem na koncercie A C D C, spełniłem swoje muzyczne marzenie. Wyszedłem do ludzi, przestałem się wstydzić swojej niepełnosprawności. Ból. Borelioza czasami strasznie boli. Tabletki pomagają, ale strasznie mnie otępiają. Świadomość, że ją mam, że mój wróg mieszka we mnie. Wybrać się do U R Parku. A tak naprawdę chciałbym stanąć na nogi. Rehabilitacji, rehabilitacji i jeszcze raz rehabilitacji. Teraz mogę sobie pozwolić na dwie godziny w tygodniu. Chciałbym mieć rehabilitację codziennie. Ważne jest dla mnie wasze wsparcie. Telefon od kumpla, uścisk dłoni sąsiada, uśmiech. Dzięki.